Witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik, którego u mnie jeszcze nie było <laughs> nigdy i produkt, którego nigdy jeszcze ani nie polecałam, ani także nie oglądałam i nie miałam z nim do czynienia, a mianowicie buty wyprodukowane z plastikowych butelek. Na jedną parę butów przypada 6 plastikowych butelek. Ten plastik poddawany jest recyklingowi. Dzięki temu w jakiś sposób możemy też przyczyniać się do ochrony naszej planety, chociaż powiem Wam szczerze, najlepiej by było, żebyśmy my w ogóle tego plastiku nie produkowali, <laughs> a potem nie kupowali masowo, ale jak on już jest, to dobrze z nim coś zrobić, żeby mimo wszystko chociaż troszeczkę poprawić stan naszej ziemi, mórz, oceanów. Firma, którą dzisiaj chcę Wam zaprezentować, nazywa się VIVAIA. No i właśnie takie buty produkuje. Nie przedłużając od razu, pokażę Wam już pierwszą parę butów, bo myślę, że łatwiej mi będzie tutaj też je omawiać. Więc wszystko to, co jest tutaj na górze, stworzone jest z przędzy, które właśnie wykorzystane jest z przetworzonych, takich odzyskanych od środowiska plastikowych butelek. To, co jest w środku, jest również pozyskiwane z materiałów naturalnych, różnego rodzaju ziół, także na przykład kauczuku. Kauczukowa jest ta podeszwa butów. No i dzięki temu właśnie mają one swoje takie pewne właściwości, o których warto tutaj wspomnieć. Przede wszystkim buty są bardzo przyjazne dla naszych stóp. Tu Wam pokażę w przybliżeniu, jak wygląda faktura buta. On ma takie mikrokanaliki, dzięki któremu skóra oddycha, nie poci się, nie przesuwa się w bucie. To jest też ważne, jak na przykład nosimy takie buty na gołą stopę, a bardzo często latem właśnie zakładamy takie buty na stopę gołą. Ja przyznam szczerze, że nie lubię różnych tam takich, wiecie, rajstop czy jakichś tam innych jeszcze pończochowych wynalazków i najczęściej noszę właśnie na stopę gołą, dlatego bardzo ważne dla mnie jest to, żeby stopa się nie pociła i nie przesuwała potem w bucie. Całe buty są także wzbogacone substancją, która niweluje ewentualny przykry zapach, a poza tym można je prać w chłodnej wodzie ile tylko razy chcemy i one nie tracą swojej właściwości. Myślę, że to na pewno wypróbuję i oglądajcie moje filmiki, zwłaszcza na wiosnę i latem, ponieważ tam Przypuszczam, że to będą takie buty, które będę nosiła często, ponieważ one są bardzo uniwersalne. Oprócz tego mają jeszcze wkładkę. Ta wkładka jest antybakteryjna, ale ta wkładka też jest bardzo łatwo wyjmowana, czyli możemy na przykład ukryć samą wkładkę. I teraz zobaczcie sobie z tyłu ta wkładka, jak wygląda. Mamy tutaj pewne wyprofilowanie buta i mamy to, z czego ja się najbardziej cieszę, czyli taką gąbeczkę, która powoduje, że jest amortyzacja. Ja uwielbiam baleriny i uwielbiam buty na płaskim obcasie, jak oglądacie mnie, na pewno o tym wiecie. Natomiast zawsze się obawiam w nich długo chodzić, ponieważ po prostu czuję taką odbitą piętę i dodatkowo to jeszcze działa źle na mój kręgosłup, dlatego takie typu buty, które mają tę taką właśnie amortyzację, działają tutaj pozytywnie i od razu już mają na wejściu taki plus i nadzieję, że będzie tutaj dobrze. Jeszcze jedna ciekawa rzecz, która jest w tych butach, to są zapiętki. One są zrobione z takiego materiału w dotyku przypominające bardzo zamsz i jeszcze tutaj, gdzie często nas buty noszone na gołą stopę urażają, jest jeszcze taka mięciutka gąbeczka, która też będzie chroniła nasze pięty przed obtarciem. Prócz tego cała wkładka jest zrobiona z takiej mięciutkiej gąbeczki. To też jest dla mnie ważne, bo moje stopy są wrażliwe i ja na przykład nie mogę nosić butów, które mają bardzo twardą podeszwę, a tutaj rzeczywiście chodzi się w nich tak, jak firma nam tutaj określa, jak w kapciach. Są one bardzo wygodne. Bardzo podoba mi się to, że są też tutaj takie rozciągliwe, czyli nie będą nas nigdzie ściskać, uwierać i ku mojemu zaskoczeniu noski, które są noskami takimi ściętymi dość mocno, także są wygodne. Sprawiają, że te buty są wygodne, ponieważ ja często mam taki problem, że palce mi się tak ściskają w środku i wtedy ciężko mi się chodzi, a w tych butach naprawdę jest dobrze i jest komfortowo. Buty są bardzo elastyczne, ich podeszwa jest bardzo elastyczna. Zobaczcie na przykład, jak mocno się ona tutaj zgina, jak to wszystko można łatwo zgiąć. To też myślę, że będzie sprzyjało temu, że nasze stopy będą w nich się czuły dobrze. Teraz tak, o praniu mówiłam, o wygodzie mówiłam, o komforcie noszenia i o rozmiarze, o właśnie, bo zawsze kupując buty gdzieś tam wysyłkowo, zwłaszcza tam, gdzie z daleka na mnie one przychodzą, to też obawiamy się o rozmiar. Przede wszystkim na stronie VIVAIA jest miarka i tam jest dokładnie opisany cały proces mierzenia, jak tę stopę trzeba sobie obrysować, w których kierunkach mamy ją zmierzyć. Porównujemy za każdym razem z tabelą, czyli taka moja sugestia, nie sugerujcie się tylko waszym rozmiarem butów, ale każdorazowo przy każdej parze wymierzcie sobie stopę tak, jak sobie mierzycie według właśnie tej tabelki. Ja mogę tylko powiedzieć, że noszę rozmiar w ogóle 40. Obie pary butów, bo jeszcze mam jedną, zamówiłam w rozmiarze 40,5, to w ogóle plus, że są połówki.
40,5 i 40 by była dla mnie troszkę za mała, a 41 też by mogła być. Czyli na pewno w moim przypadku mój taki prawidłowy rozmiar buta, no to tutaj jest troszeczkę byłby za mały. Chociaż powiem Wam szczerze, że właśnie ja mam tak naprawdę chyba 40,5, tylko problem jest taki, że w większości naszych sklepów tych połówek po prostu nie ma, dlatego biorę 40. Także zdecydowanie bardzo uniwersalne buty, bardzo takie, które możemy wykorzystywać w różnych sytuacjach, no przede wszystkim latem, nosząc na gołą stopę, ale także wiosną, także jesienią w pogodniejsze dni, a zimą też mam patent na wykorzystanie tych butów, ponieważ moim zdaniem to mogą być świetne buty takie, wiecie, które nosimy w domu. Na przykład jak robimy jakąś imprezę, o, święta niedługo będą, no i w kapciach tak jakoś nie bardzo, tak? <laughs> Albo ani tutaj gości przyjmować, ani do gości iść. Gołymi stopami po podłodze zimnej chodzi się też mało przyjemnie i tego typu buty możemy wziąć, dlatego też są leciutkie, że tam miejsca nam dużo w torebce nie zajmą, no i mają jasne tutaj tą gumę i na przykład nie pobrudzimy tutaj takimi czarnymi, brzydkimi śladami parkietu, także też wykorzystam je, myślę, że i zimą, i jesienią, i wiosną, no i teraz też jesienią. Zobaczcie teraz, jak wyglądają te buty w stylizacjach, które Wam chcę teraz zaproponować. I pierwsza moja stylizacja to jest taka w troszeczkę takim paryskim szyku, francuskim strzyku. Dobrałam do niej rozszerzaną spódnicę bawełnianą i do tego t-shirt w takie paseczki. Bardzo fajny, komfortowy, wygodny zestaw. A teraz zmieniamy zestaw, zostawiamy buty i wydaje mi się, że wygląda on znowu bardzo ładnie. Mamy tutaj sweter i do tego są też cygaretki takie w granatowo-kamelową kratę. Kamelowy kolor teraz jest bardzo, bardzo modny. No i też wygląda moim zdaniem to bardzo stylowo i tak naprawdę szykownie, a przede wszystkim jest naprawdę wygodnie. Przy okazji koloru kamelowego, nie wiem jak kamera odda, ale to jest przepiękny kamel, dokładnie taki jak ja sobie wyobrażałam, że on będzie i dokładnie taki, jaki w tym sezonie jest bardzo, bardzo modny, ale muszę Wam powiedzieć, że na stronie VIVAIA są różne fasony butów. Tam są i buty typu baleriny, i loafersy, i właśnie czółenka, które za chwileczkę Wam pokażę, i botki, i nawet kozaki. I każdy model butów występuje w ogromnej gamie kolorystycznej. Ich jest kilkanaście. Są buty takie jednokolorowe, są buty we wzory, są buty z takimi śmiesznymi wzorami, gdzie jakby jedna para, czy jedna noga i druga noga się połączy, to wychodzi cały wzór. Fajne, takie ciekawe tak naprawdę. Także sprawdźcie, zobaczcie sobie, jak one wyglądają. Link do strony i do tych moich butów, które Wam w tej chwili pokazuję, jest pod filmikiem, no i pod filmikiem także zobaczycie kod rabatowy, z którego możecie skorzystać. I druga para butów to są buty na obcasie. Zamówiłam sobie takie oto piękne czółenka i od razu muszę Wam powiedzieć, że zaskoczyły mnie one. Wyglądają na nodze moim zdaniem bardzo dobrze, lepiej niż się spodziewałam. Materiał jest stabilny, on ma taką strukturę, jak w tym momencie widzicie, do tego jest też obcasik. Jak już założyłam, to zobaczyłam jedną rzecz, która dla mnie jest bardzo ważna, że ten but jest moim zdaniem bardzo dobrze wyprofilowany, to znaczy nacisk stopy idzie na obcas, a nie tutaj. Tutaj, jak naciskamy stopę, to mnie po prostu potem wszystko boli, bo ja mam skłonność do tworzenia się modzeli pod tym śródstopiem, a tu wszystko jest ok, nacisk idzie na piętę, chodzi się w nich naprawdę wygodnie, palce nie są ściśnięte, bardzo ładne są te kwadratowe noski. I też, tak jak w tamtych butach, które Wam pokazywałam, mięciusieńka, piękna tutaj wyściółka, także napięcie. Z tyłu jest też to takie coś, co pozwala nam chodzić bez obawiania się o obtartą piętę. Bardzo ładne buty. Myślę, że będę je nosiła o każdej porze roku. Nie wiem, czy ten model jest wodoodporny, ale na stronie vivaia mają też wodoodporne buty, także jeżeli chcecie nosić je na przykład w deszcz, to warto to sobie też sprawdzić. Buty nadają się już teraz już nie do prania w pralce, ale do takiego prania ręcznego, czyli wszystko to, co jest tutaj, możemy bez żadnego problemu uprać. No tutaj jest obcas, także w pralce myślę, żeby było to trudniejsze do zrobienia. I podobnie jak tamte buty, to jest rozmiar 40,5 i jest po prostu idealny. Także bardzo podobają mi się i jedne, i drugie buty. Myślę, że będę je wykorzystywała bardzo często w swoich stylizacjach. I znowu zobaczcie prostą stylizację, gdzie te buty, wydaje mi się, tak bardzo się ładnie dopasowują. One nie przeważają stylizacji, ale powodują, że ona jest taka komfortowa i po prostu i na co dzień, i na różne inne okazje. No, myślę, że będą bardzo dobre. Pomyślałam sobie, że to mogą być też dobre buty, na przykład i jedne, i drugie. Na przykład na zmianę, jak idziemy gdzieś na wesele, czy na jakąś tam imprezę tańczoną, no Sylwester przed nami na przykład, być może imprezy andrzejkowe. Tu wygodnie, tutaj nic się nie dzieje, nie ugniata, do skóry się dopasowuje. Naprawdę fajny, fajny pomysł. W ogóle zastanawiałam się, czy pomysł butów zrobionych z rzeczy z recyklingu jakoś chwyci. No i wiecie co, znalazłam tutaj w sieci kilka jeszcze firm, które produkuje tego typu buty, a nawet są to takie firmy ogólne, światowe i bardzo znane, ale to wszystko były buty sportowe. I praktycznie jedyna vivaia była tą firmą, która produkuje buty typu właśnie czółenka, jakieś buty takie na obcasie, balerynki, loafersy i tak dalej.
Czy to będzie przyszłość nasza? No, patrząc na to, jak mocno zalewamy plastikiem naszą planetę, myślę, że jest to faktycznie bardzo ważne. Ważne jest, żeby w jakiś sposób wykorzystywać ten plastik, ale też ja zwróciłam uwagę na to, że na przykład znalazłam taką firmę, która buty, które są podawane recyklingowi, przysyła w plastikowych woreczkach, co od razu dyskwalifikuje ją tak naprawdę, a Vivai buty przychodzą także z takich zapakowane w pudełkach, które potem także mogą podlegać recyklingowi i wcześniej również ten papier jest odzyskiwany. Mają bardzo fajne takie wkładki, tutaj takie prawidła, które mogą też pozwolić zachować im swój kształt. Zobaczymy, jak to będzie z tymi butami plastikowymi w przyszłości. Jeszcze taka jedna rzecz mi się nasuwa, że jest też grono ludzi, którzy unikają w tej chwili ze względów ideologicznych wytworów z naturalnej skóry. A jak gdzieś tam sobie szukam firm, które mają ciekawe produkty, no to też często jak to są rzeczy skórzane, gdzieś tam w komentarzach są takie komentarze, że super, piękny produkt, świetnie wykonany i tak dalej. No szkoda, że to jest skóra, bo inaczej bym kupiła. Także bardzo możliwe, że również i dla takich osób takie buty jak Vivaia będą również świetnym odpowiednikiem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik. Do zobaczenia w czwartkowym vlogu.